Inshallah. <laughs>
Pijany w szlafroku z butelką bociana. Hamburger i frytki, 6 butli szampana. Jak przyszła umyta, to będzie jebana. W kieszeniach pliki, room service zamawia. Masz pakę więcej i weź wypierdalaj.
Spodnie w dół, majtki na bok, wjeżdża Joseph. Fanka zajarana w chuj, ex pisze o pozew. Miejska dżungla nie pomoże, gra na czas. Kory, kory wciągnie cię w las.
Najdroższe kurwy w najtańszych hotelach. Teraz jest z tobą, a miałem ją nieraz. Ma dziarę nad dupą, żyć nie umierać. U mnie gitara, Antonio Banderas.
Chodź tu do mnie, przecież widzę, że się silisz. Poprzecierana pizza chciała goryla się dziwi. Chodź tu do mnie, przecież widzę, że się silisz. Poprzecierana pizza chciała goryla się dziwi.
Cipy rozjebane jak na porodówce.